Jestem alkoholikiem, <clears throat> na imię mam Wiesiek. <clears throat> Tutaj jak powiedziałeś o tym, że to półtoraroczne dziecko nie pamięta, nie? <clears throat> To mi się tak przypomniało, jak lałem swoją drugą żonę i ona się zakrywała dzieckiem, nie? I ono wtedy miało 6 albo 7 miesięcy. Płakał, darł się, nie? Słuchajcie, ja dwa razy pisałem ten program, kogo skrzywdziłem, jak skrzywdziłem. I ja w ogóle o tym nie pamiętałem. I tak się zastanawiałem tak przez ten cały meeting, dlaczego ja nie pamiętam takich rzeczy, nie? <clears throat> Że tak się zachowywałem. No, przecież to małe dziecko widziało tą furię, jak dorośli ludzie strzali w nachy przede mną, to bandyci. No, przecież ja się zajmowałem odbieraniem pieniędzy od bandziorów, a nie od jakichś tam słodkich misiów. Nie? I potrafili się zeszczać, a niektórzy mają do mnie pretensje do tej pory. Nie? Mój pies kiedyś na obozie terapeutycznym, byłem tam terapeutą na Mazurach, liznął córeczkę jakiegoś gościa i ten mi powiedział, że on uśpi mojego psa, moją Ginę. Ja go nie uderzyłem, ja się tak wściekłem, że facet się sikał przy mnie i przy tym dziecku. Nie pamiętam, co ja mu mówiłem, jak to mówiłem, ale wyobrażam sobie, jak to musi być, jeśli 30-paroletni gość nagle sika, nie? I słuchajcie, i tak sobie zapisałem, bo ja sobie zapisuję takie rzeczy. Ile lat musiało minąć, żebym ja, do mnie doszło, jak ja skrzywdziłem swojego starszego i młodszego syna. Nie? On jeden ma 43 lata, drugi ma teraz 34, ani z jednym nie mam kontaktu, ani z drugim. I słuchajcie, i doszło mi, a dlaczego mnie się to nie wydawało? To mi się wydawało naturalne, trzeba było wpierdzielić jednej czy drugiej i to normalne. Słuchajcie, dlatego, bo mój ojczym lał moją matkę.
I ja to widziałem. Ja byłem malutki. Pamiętam, oni mówili, że popielnica, jeździliśmy wtedy w cyrku, popielnica jest tak duża, że można nią zabić. I ja tą popielnicę chciałem złapać. Nie wiem, ile miałem latek, ale byłem bardzo mały i chciałem tą popielnicę walnąć go w łeb po prostu. To było jedno. A drugie to było to, jak oni przed rozwodem, bo mój ojciec, ojczym później no, to znaczy na milicji powiedzieli, że uciekł, pana ojczym uciekł, to pana nie wypuścimy za granicę, nie? On tam był w partii tego, to tamto i tam też, pamiętam, pierwszy mój wyjazd to był w 85 czy 86 roku, nie? Na zachód. I słuchajcie, i on zlał moją matkę. I ja przyszedłem, matka miała okruszony ząb i widać było, że jest cała taka... Ja mówię, co się musi stało? To był 70 któryś rok, to jeszcze przed tym, jak poszedłem do zakładu, nie? I matka mówi, nie, nic, nic. Ja mówię, jak to nic? No i do niego wtedy. Mówię, co żeś zrobił, nie? A on mówi, nic, nic nie zrobiłem, nie? Ja mówię, przecież matka płakała, nie? I tak dalej. I słuchajcie, i ja w 76 roku pojechałem do RFN-u wtedy i pamiętam, był taki moment, pojechałem do niego właśnie, nie? I był taki moment, że trzeba było podnieść walizkę jakąś taką, nie wiem o co chodziło. Tam jeszcze żył ten Mozes, którego te lwy poszarpały, nie, to kolega mojego ojca. I on tą walizkę podniósł tak, a ja jej nie mogłem podnieść, nie? A on mi mówi, a ty słaby jesteś. A ja byłem po wyjściu z więzienia. Dosłownie parę jakiś tam, już byłem w A. No, to był w 81 przyszedłem, w 84, 5 przyszedłem do A, nie? W 82 powiedzieli, że jest A. Ja powiedziałem, spierdzielaj. I słuchajcie, i jak on mi powiedział, że jestem słaby, to ja no, takie sztuczki tam się nauczyłem na recydywie, tam różne. Podniosłem tą jego narzeczoną na jednym ręku, nie? Ale nie miałem odwagi mu wklepać. Nie, nie miałem odwagi. I wydaje mi się, że to są wszystko. Ani on mnie nie przeprosił nigdy za to. Nigdy o tym nie rozmawialiśmy tak naprawdę. Teraz nie mamy kontaktu, bo on 20 lat temu już zerwał ze mną w ogóle kontakt.
I wydaje mi się, dopiero dzisiaj sobie uzmysłowiłem, jaka to była chronologia tego, że mi się wydawało to normalne, że się bije kobietę, matkę z dziećmi i tak dalej. Że dzieci na to patrzą, ale co one musiały myśleć, jak ja tak myślałem. I dlatego, słuchajcie, ja od kilkunastu lat nie widziałem ani jednego, ani drugiego syna. Nie? Tak mi się wydaje. Nie? Oni mają ten lęk, który ja miałem też przed ojczymem. Nie? No, także dziękuję, że to dzisiaj mogłem to sobie poukładać. To jest to, że to się mówi, że ten program się robi całe życie. To nie polega na czytaniu, na pięknym mówieniu, tylko to musi dojść, nie? To trzeba poczuć, ja to mówię tak jak gówno, nie? Jak poczujesz to, to dopiero zrozumiesz, nie? Dziękuję bardzo.